Wierzcie lub nie, lecz na tym świecie bywa, że zdarzają się rzeczy całkowicie dziwne i niezwyczajne. Tak nieprzewidywalne, że gdy kiedyś się, gdy się komuś przytrafiają, nie od razu taka osoba wie, czy ma do czynienia ze snem, czy z jawą. I taki właśnie dylemat powstał w głowie poczciwego stolarza Geppetto, gdy kawałek drewna, który zamierzał przemienić w nogę od stołu, nagle zaczął żałośnie piszczeć i błagać, by darować mu życie. I gdy tylko stary stolarz brał do ręki siekierkę, niesforny kawałek drewna wydawał z siebie niesamowite odgłosy. Wyobrażacie sobie podobną sytuację? Nic dziwnego, że stolarz Geppetto ze zdziwienia i przerażenia najpierw przetarł oczy i uszy, aby mieć niezbitą pewność, że zmysły go nie zawodzą. A gdy drewno wciąż wykrzykiwało na to prośby, ni to groźby, awanturowało się, a na dodatek zaczęło podskakiwać. Biedak nabrał ochoty, aby zniknąć i na zawsze w mysiej dziurze. Albo po prostu wybiec z tego szalonego miejsca i poszukać sobie schronienia w jakimkolwiek innym zakątku świata. A jednak jakiś wewnętrzny głos namówił go do zrobienia czegoś kompletne, kompletnie przeciwnego. Czy wiecie, co to za bajka? Filipku, czy wiesz, co to za bajka? To Pinokio. Sam Geppetto, czyli tata Pinokia, nie mógł się nadziwić, że oto jego własne ręce kompletują niezbędne narzędzia i zabierają się do strugania. Najpierw stworzył parę oczu, które natychmiast zaczęły się w niego bezczelnie wpatrywać. Następnie obdarował niedoszłą nogę od stołu nosem i ustami, czego natychmiast na... pożałował, ponieważ z ust tych wydobywać się zaczął nieprzyjemny, arogancki chichot, nieustający mimo groźnej miny Geppetta. Ale i praca stolarza nie ustawała. I już niebawem oczom zmieszanego starca ukazał się drewniany pajacyk o rozmiarze niedużego chłopca. Od razu Geppetto pomyślał o nim jako własnym dziecku, ponieważ tak, takowego nigdy nie miał. Będziesz się nazywał Pinokio, oznajmił Geppetto synowi. I ponieważ imię to nie napotkało sprzeciwu, tak właśnie zostało. I na chwilę w niedużym, ubogim pokoiku stolarza Geppetto nastał czas radości i dumy.
Ale chwile mają dość to do siebie, że szybko mijają. I jak tylko Pinokio poczuł, że ma ręce, ku ogromnej złości Geppetta zerwał mu z głowy perukę. Jednak złość nie trwała długo i odpowiedzialny ojciec postanowił nauczyć pajacyka chodzić. Z wielką czułością pomagał mu stawać pierwsze kroki. Ale ten niewdzięcznik, gdy tylko poczuł się na nogach pewnie, jak oszalały wybiegł z pokoiku na ulicę. A dalej do miasta przed siebie, nie bacząc zupełnie, że stary Geppetto za troski ruszył za nim w pogoń, krzycząc:
Stój, stój, łapcie go, łapcie tego hultaja!
Widząc to, ludzie śmiali się aż do łez. Jednak gdy pogoń minęła karabinierów, ci poczuli się w obowiązku powstrzymać Geppetta przed ujęciem pajacyka, gdyż z boku mogło to wyglądać, jakby stary ojciec zamierzał spuścić chłopcu tęgie lanie. To też złapali podejrzanego i zaprowadzili do aresztu. Pinokio nic nie zrobił sobie z tego, że ktoś, kto podarował mu życie, teraz cierpi z jego winy. I korzystając z wielkiego zamieszania, wycofał się chyłkiem i zniknął w tłumie. A jak tylko stało się to możliwe, popędził na skróty przez pola do domu, w którym jeszcze tego dnia dobry Geppetto nauczył go chodzić. Ale Pinokio nie miał w głowie zbędnych sentymentów, a jedynie przemożną ochotę na odpoczynek. Zaraz więc usiadł na podłodze i odsapnął głośno. Poczuł wielkie zadowolenie, które dość szybko zostało zburzone przez tajemniczy głos.
Krik, krik.
Kim ty jesteś? Zapytał Pinokio, czując, że ogarnia go strach.
Jestem mówiącym świerszczem i czy cię to interesuje, czy nie, mieszkam w tym domu już ponad sto lat i swoje prawa mam.
Może i masz, żachnął się pajacyk, ale teraz w tym domu zasady ustalam ja i nakazuję ci się stąd wynosić i to już, jeśli ci życie miłe. Na tę bezczelność mówiący świerszcz tylko nieznacznie się obruszył i odrzekł. Pewnie nie w smak ci tego słuchać, ale powiem ci i tak, biada dzieciom, które nie okazują rodzicom wdzięczności za ich poświęcenie. Biada im, co biada takim, co powodu, bez powodu opuszczają dom, w którym otrzymały dar życia i narażają rodziców na zmartwienie.
Rzeczywiście, słuchać tego nie mogę, tego nie mogę, więc już skończ, bo co byś nie powiedział, ja i tak jutro już opuszczam tę klitkę i ruszam w swoją stronę szukać szczęścia. Nie zamierzał sko- skończyć tak jak inne dzieci, iść do jakiejś głupiej szkoły i robić, co mi każą. Chcę biegać po polu i łapać motyle. Świerszcz miał w sobie dużo cierpliwości, więc chociaż sprawa zdawała się być beznadziejną, odpowiedział. Żal mi ciebie, naprawdę. Jeśli faktycznie tak myślisz, nie chcesz chodzić do szkoły, a jak wobec tego zamierzasz zdobyć zawód i uczciwie zarabiać na chleb? To już moja sprawa, wstrętny świerszczu, rozzłościł się Pinokio. I ponieważ nie wiedział, co dalej rzec, a widział, że mówiący świerszcz nabiera powietrza, by wygłaszać mu kolejne kazania, których słuchanie nie stanowiło dla butnego pajacyka żadnej przyjemności, złapał za drewniany młotek, który akurat zjawił się pod jego drewnianą ręką i z całej siły rzucił nim w mówiącego świerszcza. Biedny świerszczyk, zanim zdążył oturzy, otworzyć buzię, by cokolwiek dodać, zginął pod ciężarem młotka. Cóż za strata dla niemądrego Pinokia, który sam sobie siebie pozbawił szansy, by się jeszcze czegoś dowiedzieć i nauczyć. Nie minęło dużo czasu i Pinokio poczuł przejmujący głód. Niestety nie udało mu się znaleźć nic do jedzenia w domu. Przez chwilę zaczął użalać się nad swoim losem i naszła go refleksja, że chyba jadący, jednak mówiący świerszcz miał rację. Wszak gdyby nie jego Pinokia, wybryki, jego tatuś poczciwy Geppetto byłby tutaj teraz i razem uradziliby coś w sprawie posiłku. Tatuś na pewno nie pozwoliłby sobie i swojemu synkowi umrzeć z głodu. Przemyślenia te jednak w drewnianej główce Pinokia nie trwały długo. Niewiele przewidując, ruszył później pory do miasteczka, by tam spróbować szczęścia i znaleźć cokolwiek do jedzenia. Szczerze mówiąc, miał nadzieję, że znajdzie jakąś litościwą osobę i uda mu się od niej coś wyżebrać. Z takim zamiarem wybiegł na ulicę i biegł, biegł mimo chłodu i wiatru przez całe miasto, ale nie udało mu się zdobyć nawet kromki chleba. Ludzie przeganiali go lub udawali, że nie wiedzą biednego Pinokia. Jeden starszy jegomość wylał nawet na pajacyka kubeł zimnej wody, gdy ten poprosił go o coś do jedzenia. Zziepnięty, głodny i smutny, wrócił Pinokio do domu i położył się obok paleniska, by wypocząć i nieco się ogrzać. Szybko zapadł w sen. Ze snu wyrwał go głos Geppetta, który nieoczekiwanie w środku nocy rozległ się wśród ścian pokoiku.